Drugi tom Mirabelium nadchodzi wielkimi krokami, ale zanim otworzymy nowy rozdział, wróćmy do początku. Do wydarzeń, które wszystko zapoczątkowały. Zatem, na początek, jeden z najmocniejszych i najbardziej magicznych motywów pierwszego tomu. Noc Kupały. Pradawne święto ognia, wody, płodności i miłości. To właśnie tej nocy, gdy światło splata się z cieniem, a rzeki szepczą stare pieśni, dochodzi do tragedii. Zamordowana zostaje Adrianna Devot. Przypadek? Nie w świecie Mirabelium, gdzie przeznaczenie tka się z ognia i nurtu rzeki. W tradycji słowiańskiej Noc Kupały to czas, gdy granice między światami się zacierają, woda oczyszcza, ogień chroni, a dziewczęta puszczają na rzekę wianki, ufając, że popłyną ku dobremu losowi lub ku przyszłemu ukochanemu. Czym więc była ta noc dla naszych przodków? Niezależnie od tego, czy mieszkali nad Wisłą, Dnieprem czy Dunajem, wszystkich Słowian łączyły trzy żywioły: ogień, woda i zioła. Świętowano przesilenie letnie między dwudziestym a dwudziestym czwartym czerwca, choć na wschodzie Kupała wypadała częściej w lipcu. Oddawano wtedy cześć duchom natury, ale i odpędzano złe moce. Kąpiele w rzekach i jeziorach były rytuałem oczyszczenia, taniec i śpiew wokół ognia obowiązkowym elementem tej nocy. To właśnie dziewczęta szykowały wianki, symbol czystości, a chłopcy szukali nie tylko ich, ale i legendarnego kwiatu paproci. Miłość, los i magia przeplatały się w pradawnym rytuale. Świętowano też zaślubiny, by urodzaj był lepszy, los łaskawszy, a panna znalazła męża, najlepiej takiego, co wyłowi jej wianek. I właśnie w taką noc w Mirabelium zaczęło się wszystko. Między płomieniem a nurtem narodziła się tragedia. Dzięki wielkie i do mrocznego usłyszenia.